Siema, dzisiaj jest taka akcja, że razem z kolegą z kanału Jan Sobieski Urbex zbadamy pewien temat, a mianowicie nawiedzony cmentarz i mauzoleum. Tylko nie wiadomo, co jest bardziej nawiedzone, czy ten cmentarz, czy mauzoleum. Także idziemy szukać w ogóle tego, bo ogólnie jesteśmy w czarnej, no.
No trochę mamy do przejścia tutaj, nie?
Także zapraszam, no, także zapraszam na materiał. No, droga dosyć mroczna. Zobaczymy, co znajdziemy. O kurczę, co tam jest?
Jest.
Jest.
Nie.
Jest mauzoleum.
Ale czujesz ten klimat.
Jakoś dziwnie, nie?
Nie.
Tutaj widać ślady samochodu, że w ogóle samochód podjeżdżał. Jo, jest mauzoleum.
Ty, ale normalnie takie coś jakby...
A groby gdzie są?
Za, nie?
Za?
Normalnie takie tereny to jest nie tak, nie?
Jest ciężki klimat ogólnie.
Ciężki klimat, nie?
Mhm.
Ale czuć.
No jest ciężki klimat.
No bo tutaj ponoć coś tam, tutaj jak jakieś likwidatorzy byli, to musieli uciekać, nie wiem, czy słyszałeś.
Uciekał ktoś, ja wiem.
Tak?
Tak, no.
Uciekał, no.
Idziesz, czy mam iść?
No i
Ja pierdolę.
nie.
Co tam jest napisane tą żółtą farbą? Kto pije? Muszę oświetlić ładnie to całe.
Tak, no jest, no.
Ale ma takie jakby wieżyczki. Napisy jakieś się zachowały?
Z drugiej strony.
Zobaczymy. Krata jest otwarta.
Bo tutaj myślałem, że będzie spokojniej, ale też wieje. Kurczę, za dużo.
O, zobacz u góry, patrz.
U góry.
Zobacz u góry.
Aha. Bo tam jaka dziura jest.
Nie? Tak.
Jest ciężki klimat ogólnie tutaj.
No, no zobacz tu.
Nie to, żeby kurde ten, ale...
O. Nie wiem, czy tam, patrz, tam, gdzie tam kości jakieś nie widać. Widzisz? Tam.
Tam są kości.
No.
Czekaj, ja muszę odwrócić ten telefon, bo nie widzę.
No, jest tam coś.
O. Tam są kości.
Są, nie?
Mhm, w rogu.
Mhm.
To wygląda jak ten. Ty czas, zobacz. Gimbal mi się kurde ten wygiął. Co się z nim teraz dzieje?
Czekaj, czekaj.
Wyłączył mi się gimbal.
Włączył się?
No, nie wiem, co się stało.
No.
Stracił moc.
O nie.
O, wrócił.
Jest?
No, ale się wyłączył nagle. Dziwna akcja. Czekaj, ja ten podejdę zobaczyć.
No.
Może uda mi się zrobić zbliżenie, to wtedy zdjęcia wstawię na te kości tam w rogu. Bo tutaj więcej to raczej nie widać żadnych. To nie wiem, czy to nie jest trumienka mała. Nie, to jest jakiś betonowy blok. No ale tam w tym rogu to są chyba kości. Tam leży pies. Ty. To jest pies. Pies albo jakieś inne zwierzę. Słyszysz? Tam jest pies. To jest pies albo inne zwierzę.
Tak?
No chodź zobacz. Tutaj nie zobaczysz.
Tam po tej stronie, nie?
Czekaj, wyłączę. Zaraz najwyżej włączę nagrywanie. Aha.
Pójdziemy zobaczyć tutaj.
Tylko jak ten zwierz się tam w ogóle znalazł? Czy tutaj nie były odprawiane jakieś czarne msze?
No właśnie.
Czy to nie była jakaś ofiara, czy coś takiego? Bo to różne, kurde, psychole są. Idziemy zobaczyć na dwór. Wieje jak cholera. Akacja. Kurde i kolce. Muszę patrzeć pod nogi. Co tutaj mamy? Wieje, na pewno będzie słabość jakościowa głosu, ale Tak to wygląda od zewnątrz. Tutaj jeszcze jest jakiś napis. Zrobię zdjęcie. Bo ogólnie to nie widzę, co tam jest napisane. Aha, to będzie, że rodziny Beck, bo jest Beck. Aha. Tutaj mamy krzyż. No ale klimat tu jest ciężki, strasznie ciężki klimat. Jeszcze teraz wieje do tego wiatr. A gdzie są te groby? A tutaj. Pewnie jakby się pochodziło, to by się jeszcze więcej ich znalazło, ale dlaczego ten wiatr tutaj taki? Przy drodze aż takiego wiatru nie było. Doszliśmy tutaj i wieje jak... Znaczy widać jak drzewa, zobaczcie. I zresztą na pewno słychać ten wiatr. Klimat jest ciężki. Jednak tak jak mówili inni, co byli, opowiadali, że klimat jest naprawdę ciężki, nic jakiegoś tam strasznego póki co nie zaobserwowałem poza tym psem. Albo to może nie być pies, w sumie taki długi ogon. No ale co on by tam robił na dole? Pewnie wpadł i biedak nie mógł wyjść. Bo tam jest dziura, ani schodów nie ma, ani nic, także tam jest chyba jeszcze jeden. Tutaj ogólnie nie myślałem. Nie wiem, ale dziwnie jakoś się tutaj nie myśli. Tutaj mamy jeszcze jeden pochówek. Stary. Tak jak widać. Tam dalej nic nie ma. Dobra, jeszcze porobię zdjęcia, wtedy spróbuję zoomować tam na tego bidę zwierzaka. To będzie chyba wszystko, bo no dziwnie jest, nie? Dziwnie jest. Ogólnie to ktoś idzie z tamtej strony z latarką. Porobię zdjęcia i jeszcze dodam na koniec materiału wtedy. Dobra, kończymy eksplorację. Ciężko powiedzieć, czy jest coś takiego tutaj nawiedzonego, czy nie. Ogólnie wiatr szaleje, wszystko dookoła huczy, buczy.
Ciężka atmosfera była.
Pies, no atmosfera bardzo ciężka była. Pies tam, kurde, na dole, nie wiem jak się znalazł, ale pewnie wyjść nie mógł, także dzięki za oglądanie i do następnego i zapraszam do kolegi na kanał Jan Sobieski Urbex. Nara!